Co jest? To są słuchawki! Aaaa! On, off, on, no nie! Cześć, siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Komputronik Gaming. Dzisiaj poruszamy temat, który od jakiegoś czasu chodził mi po głowie, czyli słuchawki gamingowe. Wszystkie za około czterysta złotych i to nietypowo, ponieważ znajdziecie tej propozycji od Thrustmastera, Modecoma, Creative'a i Asusa. Ale zanim przejdziemy do właściwej części materiału, chciałbym Wam przedstawić partnera dzisiejszego odcinka, czyli nadjeżdżającą właśnie kierownicę Thrustmaster T osiemdziesiąt. Sprawdźcie ją koniecznie teraz w specjalnej cenie trzy dziewięć dziewięć w linku w opisie tego filmu na licencji Ferrari w skali osiem do dziesięciu z gumowanym obszyciem. Naprawdę wygląda i jeździ się świetnie. Tak więc wracając do głównej myśli, mam dzisiaj cztery zestawy słuchawkowe. Każdy z nich jest zestawem siedem jeden, z wirtualnym siedem jeden oczywiście. I każdy z nich jesteście w stanie dostać poniżej czterystu złotych. No to co? Unboxing. Na pierwszy ogień Modecom Volcano Ghost. Słuchawki w najlepiej wykonanym pudełku, jeżeli chodzi o całe dzisiejsze zestawienie. Sztywny karton, sztywna tekturka, otwierana. I po otwarciu widzimy umiejscowione tutaj w wytłoczce z gąbki słuchawki. Aż takich wielkich się naprawdę nie spodziewałem. Dodatkowo dość zaawansowany pilocik, zaraz go będę rozkminiał, i kabel w oplocie zakończony wtykiem U S B. Pod wytłoczką dodatkowo płytka z softem. Sprzątamy. Mega gruby kabel z tym ultra dziwnym pilotem, więc zanim do samych słuchawek. Plus minus to jedyne co widzę. Zakładam, że sugeruje to zmianę głośności. Na środku jest przycisk od chyba podświetlenia. Wyciszenie mikrofonu i wyciszenie słuchawek, więc nie było to takie trudne, jakbym się tego spodziewał. Kabel wydaje się być naprawdę solidny, ale kable z oplotem akurat przy słuchawkach moim zdaniem są naprawdę wielką bolączką. I ten kabel świetnie to będzie obrazował, bo jak go zwiniecie troszeczkę, to się robi coś takiego. I kabel się drastycznie skraca, jest naprawdę napięty, nieprzyjemny w dotyku i mm-mm. Ogromniasty mikrofon na boku na, co ciekawe, elastycznym pałąku. I działa to naprawdę dobrze. Nie spodziewałem się, że <laughs> będę w stanie tak go odgiąć. Jezus Maria, ten mikrofon wygląda naprawdę źle. Dalej, regulacja po bokach, dodatkowo z miarką po wewnętrznej stronie, więc też jeżeli macie większą, mniejszą głowę, jesteście w stanie dopasować, żeby symetrycznie po obu stronach było wysunięte, a nie jak to niektórzy moi znajomi siedzą ze słuchawkami krzywo, potem no tak dziwnie leżą na głowie, głowa mnie później boli. Poduszeczki na górze, mięciutkie, skóropodobny materiał, jest ok. Pady słuchawek nie są zafiksowane na stałe, tak jakby możecie je po prostu tutaj delikatnie poruszać. Mięciutka pianka, siateczka w środku, oznaczenie lewa, prawa. I zobaczmy, jak leżą. Wow. Czuję bardzo mocno nacisk na środku głowy. Pałąk tutaj mi się, można powiedzieć, lekko wbija. Na szczęście poduszeczki to w pewien sposób amortyzują, ale jeżeli chodzi o uszy, to utonąłem. I leżą nawet, nawet wygodnie. Niemniej jednak tutaj te skórzane wykończenia w ciepłe dni mogą się dać Wam bardzo mocno we znaki. Jeżeli chodzi o jakość plastików, no to Widziałem nieco lepsze wykonania. Mam nadzieję, że nadrabiają graniem. Aplikacja sama w sobie nie wygląda zbyt intrygująco, ponieważ mamy tylko master volume, lewy, prawy front i ewentualnie ustawienia mikrofonu i to jest wszystko. Na dobrą sprawę nawet nie wiem, gdzie mogę tutaj ustawić to siedem jeden. Wirtualne siedem jeden tych słuchawek w chwili obecnej nie istnieje. Jak teraz widać, świecą się na czerwono. Delikatna czerwona poświata. Jest też drugi tryb, który wygląda, jakby to była jakaś awaria słuchawek. On, off. Tak on, off, on. No nie. Nie jest to najładniejszy efekt, jaki kiedykolwiek widziałem. Puśćmy jakąś muzykę i finalnie ich posłuchajmy. Podoba mi się głębia tego basu. Naprawdę. Nieczęsto spotyka się słuchawki, które wyglądają w ten sposób i mają tak głęboki, przyjemny bas. Zazwyczaj bas w słuchawkach, zwłaszcza gamingowych, wypada tak kartonowo, jest taki... Jestem basem, jestem basem, bójcie się mnie. A tutaj działa to naprawdę nieźle. Pytanie, jak działa mikrofon? Okej, widzę po wskazaniach, że jesteśmy już na mikrofonie z Modecom Volcano Ghost, czyli słuchawek, które swoim basem można powiedzieć, że troszeczkę mnie kupiły. Pytanie, jak będzie z waszymi sercami? Ale to zabrzmiało. Jeśli chodzi o mikrofon, no to jest mocno syczący i to trzeba przyznać już na samym początku. Bardzo szybko wyłapuje jakieś wciągnięcia powietrza, czy wszystkie syczące, dźwięczne głoski, które będą wychodziły z waszych ust. I odsłuchując to nagranie miałem wrażenie, że stoję po prostu w takim pustym pomieszczeniu z echem. Więc tutaj nie do końca jestem przekonany. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o prostą komunikację z waszymi kumplami, botami, to absolutnie powinno wystarczyć. Słuchawki numer dwa w naszym teście to Thrustmaster C P X trzysta pięćdziesiąt, czyli słuchaweczki, które, moi drodzy, tak, normalnie są do dostania za około czterysta złotych, ale żebyście nie musieli sięgać po kota w worku. Odpakujmy, zobaczmy, co dostajemy w pudełku. Na początku mikrofon, kabelek. Tak jest, zewnętrzna karta dźwiękowa, fajnie. Są jeszcze kabelki, są słuchawki. Więc jedziemy. Charge, to jest ładowanie. Czy one potrzebują być naładowane? What? Te słuchawki mogą być nieco bardziej zaawansowane, niż mi się wydaje. Jeżeli chodzi o same słuchawki, no to przede wszystkim dość spore muszle. Delikatnie muszle się ruszają jeszcze góra, dół. Mikrofon. Elastyczny fragment jest tylko tutaj na początku. Konstrukcyjnie słuchawki nauszne, czyli ucho nie wpada do środka, ucho w zasadzie na uchu opierają się one. Czuję, że mam je założone, odznaczają się, ale nie ma dramatu, że o, powiem, tutaj głowa mnie boli, czy też uszy mnie ściskają. Jest spokojnie, jeżeli chodzi o sam docisk, no to jest on taki wystarczający do codziennego użytkowania, ale jeżeli byśmy chcieli z nich korzystać jako ze słuchawek lifestyle'owych, to raczej średnio i <laughs> w sumie nie wiem, czy ktokolwiek by nosił takie słuchawki jako lifestyle'owe, chyba że chcecie na siebie zwrócić uwagę. To jest naładowane, realnie tego pilota się ładuje. Te karty to jest przetwornik zewnętrzny dźwięku, jego się ładuje. I to, co jest fajne i na co muszę zwrócić uwagę na początku, no to oprócz master volume, który jest z boku, mamy jeszcze osobną regulację basu, bo za, za chwileczkę sobie to przetestuję. Włączenie, wyłączenie siedem jeden, mikrofon włączony, wyłączony i voice. Voice, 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 I'm looking for a good time.
Tak, to jest mega spoko. Działa mi teraz sprzężenie zwrotne, czyli ten voice przełączony tutaj. Nie mam odsłuchu. Ze względu na izolację ten odsłuch będzie fajnie mieć streamując. No to klikamy sobie voice, jest odsłuch. W tym momencie bezpośrednio mam nadawany dźwięk, który mówię do mikrofonu na słuchawki, czyli nie będę darł ryja przysłowiowo, a jednocześnie moi widzowie nie będą musieli nasłuchiwać tego, co ja nasłuchuję. Jakkolwiek by to nie brzmiało, ma to sens, jeżeli chodzi o streamowanie. Co jest? To są słuchawki! Czy nie ma takich głośników w chacie? Z taką głośnością. Ja to miałem przed chwilą na uszach. Nie no, ściszę najpierw, przecież nie chcę sobie krzywdy zrobić. Ej, szczerze powiem, że podchodziłem mega sceptycznie, chyba najbardziej sceptycznie ze wszystkich podchodziłem do tych słuchawek. Ale one grają naprawdę przyjemnie. Jestem ciekaw jeszcze jednego, czy bardzo spadnie jakość dźwięku, czy bardzo się zmieni po prostu jakość dźwięku, jeżeli odepnę je od całego Sound Commandera, a wepnę je bezpośrednio tutaj. Zupełnie inaczej grają. Jakbym miał zupełnie inne słuchawki na głowie. Kosmicznie. Trzeba uważać z tą głośnością, bo bardzo łatwo jest wejść na przester, a regulacja basu sama w sobie działa naprawdę nieźle, dzięki czemu od razu możecie skorzystać z tutaj zdjęcia po prostu tych niskich tonów, więc te wybuchy w grach nie będą aż tak was atakowały. Ale niestety jestem też negatywnie zaskoczony samą długością kabla, bo jeżeli miałbym komputer pod stołem, to ten pilocik wypadnie mi gdzieś na wysokości kolan i wtedy będzie już realnie problem z używaniem go. Jedna rzecz, którą chciałbym zrobić, no to rejestrator głosu, żeby powiedzieć Wam, jak brzmi dołączony mikrofon.
Dobra, to jest już ten mikrofon. Mikrofon ze słuchawek Thrustmastera, które jak na razie mega mnie zaskoczyły i wydają mi się być ciekawą propozycją dla Was wszystkich, którzy będziecie odświeżali swoje stanowisko. A teraz pamiętajcie, że dodatkowo wraz z kierownicą, kierownica... Dawaj kierownicę! Aaaa! I pamiętajcie, że dodatkowo teraz wraz z kierownicą jesteście w stanie je zakupić w zestawie jeszcze, jeszcze taniej, a wrażenia z samej rozrywki będą naprawdę spoko.
Jeżeli chodzi o sam mikrofon, to tak jak słyszeliście, no niestety dużo szmerów, szumów i jego jakość jest taką średniawką. Numer trzy w dzisiejszym zestawieniu, czyli Asus TUF Gaming H pięć. Słuchawki od Asusa i tutaj powiem Wam szczerze, że miałem największą zagwozdkę, jeżeli chodzi o te słuchawki, bo Asus robiący słuchawki gamingowe, tak jakoś mi to nie pasowało. Okej, laptopy, okej, podzespoły komputerowe, gdzieś tam to kojarzę, ale... Hmm. Okej, w plastikowej wytłoczce, ale o tym zaraz. Żel na wilgoć. Halo, dzień dobry. Dostajemy karciochę dźwiękową, fajnie, podłączoną na U S B, dostajemy mikrofon. Jest też kabelek do słuchawek. Zestaw instrukcji. V I P Member Warranty. Bank.
Słuchawki, które są na samym początku, muszę Wam powiedzieć, zaskakująco lekkie. Pady z pianką w środku, więc tutaj leciutko, naprawdę są to chyba najlżejsze słuchawki dzisiejszego zestawienia. Leżą całkiem wygodnie, aczkolwiek wciąż odczuwam centralnie zlokalizowany ciężar na środku głowy. Poza tym uszy idealnie pasują do środka i nie mam żadnego problemu z dopasowaniem. Jeżeli chodzi o kabel, no to jest to klasycznie zakończony czteropinowy jack. Pojawia się straszny minus, już teraz, kiedy je założyłem po prostu. Ten pilocik jest umiejscowiony w takim miejscu, że... Co ja tu miałem ustawić? Czekaj. Okej, jest to dość intuicyjne, bo masz włącz, wyłącz mikrofon, głośniej, ciszej. Spoko, będziemy w stanie to złapać od razu. Niemniej jednak sama ręka, która będzie po to sięgała, jest strasznie jakoś tak niewygodnie ułożona. Mikrofon będzie pewnie w lewej słuchawce, tak też wypada, na elastycznym pałąku, więc tutaj wszystko będziecie w stanie dopasować idealnie. Jeżeli chodzi o wygodę, to są naprawdę całkiem przyzwoite. Pum, pum, pum. No to mamy softa pobranego i teraz muszę Wam powiedzieć, że zaraz po odpaleniu mam naprawdę pozytywne wrażenie z tego oprogramowania. Oczywiście Armory dwa jest ogólnie oprogramowaniem od peryferiów Asusa, więc macie tutaj wiele rzeczy, których nie wykorzystacie, bo makro nagrane na słuchawkach <laughs> może nie działać najlepiej, więc tego bym się wystrzegał, ale same ustawienia dźwięku są moim zdaniem absolutnie wystarczające, zwłaszcza jeżeli mówimy o dodatkowej karcie dźwiękowej i możliwości wykorzystania wirtualnego siedem jeden. I tak jak mówiłem wielokrotnie, że w poprzednich słuchawkach bas jest kartonowy, czy też to jest takie znane określenie, to w tych słuchawkach mam wrażenie, że bas jest taki gumowy. Ale nie ma takiego porządnego, więc nie wyobrażam sobie nawet możliwości wprowadzenia tych słuchawek powyżej ich rejestrów i doprowadzenia ich do tak zwanego pierdzenia. Po prostu no bezpiecznie same się ścinają.
Ok, mikrofon włączony, więc teraz Asus T U F H pięć. Słuchawki numer trzy w dzisiejszym zestawieniu. I troszeczkę powiem więcej takich szyczących, zobaczymy jak pójdzie. Ale tak na dobrą sprawę, jeżeli mówicie na co dzień do swoich widzów i znajomych, to powinniście brzmieć plus minus tak.
No więc tak, jeżeli chodzi o mikrofon, to też jest to poprawny, wystarczający i taki też znowu powiem to wszystko bez wyrazu, jest okej. Ale brakuje mi tego pazura, brakuje mi tego jaja, które powie tak, to są słuchawki, których powinieneś używać. Było H pięć od Asusa i teraz ciekawe, bo nie związane absolutnie, ale Creative Sound Blaster H sześć. I dlaczego myślę, że te słuchawki będą najciekawszym produktem dzisiejszego zestawienia? Ano dlatego, że przez długi czas korzystałem z blasterowej serii kart dźwiękowych. I spodziewam się, że jeżeli słuchawki będą chociażby w połowie tak dobre jak te karty dźwiękowe, to będą tutaj sztosem. Czego się po nich spodziewać? Zaraz się przekonamy. Kartonik w kartoniku, plastikowa wytłoczka i trochę kartonu. Dodatkowo zafoliowane kabel jack-jack, kabel U S B micro U S B I jack z mikrofonem na końcu. Słuchawki same w sobie. Najbardziej grzeczny design. Absolutnie. Najgrzeczniejsze z dzisiejszego zestawienia. Wyglądają niepozornie. Proste, czarne, na bardzo cienkim pałąku, co będzie spoko. Pianka Memory Foam, obicie materiałem, a nie skórą, czyli na ciepłe dni jak znalazł. Co jest takiego niesamowitego, to to, że nie będziemy mieli pilota do regulacji na żadnym z kabli, po prostu mamy wszystko na słuchawce i to jest kabel od monitora, czyli od słuchu, którego tak mi brakowało, pokrętło do, do regulacji głośności, włącz, wyłącz mikrofon, jaki? Equalizer. I to jest ciekawe. Podłączamy mikrofon i to samo co w przypadku poprzednich słuchawek, czyli pasuje tylko, tak na dobrą sprawę, na jeden sposób. Jeżeli chodzi o leżenie na głowie, no to mega pozytywnie, ponieważ uszy idealnie pasują mi do wytłoczek. Pianka Memory Foam otacza je bardzo dobrze, dopasowując się do krzywizny głowy i nie ma tutaj problemu, że gdzieś jest jakaś przerwa, że gdzieś leżą niedokładnie. Docisk jest optymalny. No i ciężar rozłożony bardzo dobrze. I tak jak powiedziałem, można je podłączyć po jacku, ale dopiero po podłączeniu przez U S B zyskujecie prawdziwie wszystkie możliwości tych słuchawek. Mamy bardzo dużo wcześniej predefiniowanych presetów, więc tutaj bez żadnego problemu dopasujecie coś do siebie i od dźwięku przestrzennego, krystalizera niskich tonów, Smart Volume, Dialog Plus i tak dalej, i tak dalej. Po włączeniu Blaster X Acoustic Engine'u zyskujecie wiele ciekawych możliwości. Wchodząc w oświetlenie, mamy nasze słuchawki. Możemy wybrać sobie Cycle na przykład. Cycle, bierzemy szybkość i już, proszę bardzo, jak śmigają. Nawet na full wszystko ustawiając, bez żadnego problemu mamy cały czas dostęp do dobrej jakości dźwięku. Dodatkowo jest przycisk monitora, który jest akustycznie dziwny, <laughs> żeby nie powiedzieć inaczej, ponieważ on wycisza słuchawki w tym momencie, a puszcza dźwięk z mikrofonu specjalnie tutaj do mnie. Zaraz wam to pokażę w praktyce na mikrofonie, który mam założony. Jest muzyka. Monitor, teraz słyszycie monitor. Jezu, ale to jest fajne. Monitor, monitor, monitor. Jeszcze jest przycisk od equalizera. Ten przycisk rotuje nam po wcześniej predefiniowanych ustawieniach w oprogramowaniu. Różne equalizery przerzucamy i ten, który w danym momencie najbardziej będzie pasował do naszego wykorzystania, czy to granie, słuchanie muzyki, oglądanie filmu, no to bez przełączania tego w sofcie po prostu odpalasz sobie, wiecie, Netflixik, klik, serial, gierka, ekstra. Ale to, co mnie bardzo interesuje, to to, jak sobie poradzi ten mikrofon.
Ale już teraz nagrywamy dla Was próbkę głosową ze słuchawek od Creative'a H sześć Sound Blaster, które wypadają naprawdę genialnie, jeżeli chodzi o stosunek jakość do ceny i mogą być ciekawą alternatywą zarówno dla Cloudów, czy też dla Logitechów, które teraz są na topie. Ale jak brzmi ich mikrofon?
Serio, jeżeli chodzi o mikrofon, to w żadnym wypadku nie mam mu nic do zarzucenia. Brzmi naprawdę dobrze. Być może jest to zasługa dołączonego softa, no ale jak sami dobrze widzieliście, wszystkie poprzednie też z softem ze strony producenta testowaliśmy, więc tutaj jest wow. Tyle jeżeli chodzi o jaranie się pojedynczymi słuchawkami, chodźcie do podsumowania. Okej, podsumowanie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o słuchawki do czterystu złotych mniej więcej, no to mamy ciekawych kompetytorów, którzy moim zdaniem w pewien sposób mogą rywalizować z mainstreamowymi słuchawkami. Mieliśmy tutaj Modecoma, mieliśmy Asusa, mieliśmy Thrustmastera i mieliśmy Creative'a i powiem Wam, że zaskoczył mnie najbardziej, najprzyjemniej Creative, ponieważ myślałem, że ich oprogramowanie jest limitowane do kart dźwiękowych. Okazuje się, że jest również dedykowane do słuchawek i bez problemu sobie radzą z nim, wykorzystując wszystkie featuresy. Grają mega dobrze, są ultra wygodne i mikrofon wow. Największym w zasadzie rozczarowaniem, no to powiedzmy sobie szczerze, był tutaj fragment tak stali, którym się jeszcze dodatkowo, można powiedzieć, jarają opisowcy. Jest bardzo znikomy i wpływa moim zdaniem niekorzystnie na design. Najciekawiej brzmiące i najniepozorniej wyglądające, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, no to są to słuchawki od Modecoma, które wyglądają kosmicznie i jeżeli wasze stanowisko również jest kosmiczne, możecie po nie sięgnąć. Jeżeli jednak chcecie mieć słuchawki z podobnej półki cenowej, ale nie chcecie finalnie wydawać tych czterech paczek, to wydaje mi się, że powinniście się zastanowić i rozważyć nad ciekawą propozycją od Thrustmastera, która, <laughs> przypomnę, ale zaskoczyła mnie swoim przedwzmacniaczem. Ale finalnie zwracam waszą uwagę ze względu na to, że te słuchawki w połączeniu z kierownicą w zestawie będą jeszcze tańsze. I tak dużo, dużo tańsze. Jak bardzo sprawdźcie koniecznie link w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się dzisiaj podobało. Jeżeli tak, koniecznie łapeczka w górę, subskrypcja i wpadnijcie na nasze inne kanały. Poza tym czekam na Wasze komentarze, jakie produkty i z jakiej półki cenowej powinniśmy kolejno przetestować. Mam nadzieję, że uda nam się wszystkie Wasze pomysły zrealizować już niedługo, a tymczasem do zobaczenia w następnym materiale.